I takie diamenciki fajne różne. Ale super, ale ładną kopertę zrobiłeś. Tu skleiłeś pięknie. I tutaj taki dzwoneczek. A moim celem jest pierwsza ferrata, która jest po drodze do Szwajcarii. Jest ona w Czechach. Będę przejeżdżał przez Czechy. Miasteczko Oybin. Tutaj jest Vorsicht. Ruchome. Także trzeba uważać, bo może się urwać. Ale widzicie, nakleili chociaż taśmę. Witajcie w nowym vlogu. Właśnie zaczynam film, ponieważ startuję. Jestem pod domem, pożegnałem się z rodzinką. Powiem wam, że mnóstwo rzeczy przyniosłem, ale no nie mogę się spakować, bo ciągle coś. Więc wpakowałem te rzeczy, a po drodze będę je układał w różnych boksach i w różnych schowkach i skrytkach. Także na razie chcę po prostu ruszyć, żeby już nie wracać się do domu. Także ruszam w podróż do Szwajcarii. Ok, nagramy sobie jeszcze licznik. Wyjeżdżam ze stanem 263 957 km. Akurat pociąg jedzie. Jeszcze jedną rzecz wam powiem, po drodze muszę wstąpić do pana właściciela tego siedliska, ponieważ zapomnieliśmy podpisać jednego dokumentu i muszę po drodze właśnie wskoczyć tam do niego, podpisać się na pewnym oświadczeniu i dopiero stamtąd pojadę już w drogę. Także jeszcze z tym siedliskiem na ostatnią chwilę działamy. Dobra, zatrzymałem się w lesie, muszę popakować te rzeczy, bo jednak mi coś tutaj lata. No tak, jakieś jedzonko, sprzęty, kask jeszcze na ostatnią chwilę wziąłem, bo nie wiem, czy w Szwajcarii trzeba w kaskach jeździć na rowerze. Pościele, poduszkę, kurtki, bluzy, tam trochę jedzenia, jakieś papiery, coś takiego. Także teraz to pochowam i będę mógł ruszyć dalej. Także dajcie mi 15 minut, ogarnę to i będzie porządek. Ok, wszystko uporządkowane, tak będę sobie mieszkał. Tylko ten rower mi nie pasuje, bo nie mogę sobie tutaj przechodzić do tyłu. Jednak zagrodził mi tą drogę. No ale dobra. Aha, jeszcze tutaj Szymuś mi coś zrobił. Powiedział, że jak będę już w podróży, to mam sobie rozpakować. Zobaczcie, jak on przygotował kopertę. Co tam, Szymuś, mi dałeś? Wow. Kanapkę z serem. Dzięki, Szymuś, ale super. Tutaj kocham cię, tatuś, ale super, Szymuś, ty to jesteś fajny, przecudowny. I takie diamenciki fajne różne. Dzięki, Szymuś. Ale super, ale ładną kopertę zrobiłeś. Tu skleiłeś pięknie. I tutaj taki dzwoneczek. Super. Dzięki, Szymuś. Kocham cię również. A kanapeczkę zjem teraz. I jadę. Po drodze sobie ją zjem. No i minęło 2 godziny, jestem z powrotem. Powiem wam, że na tym oświadczeniu, o którym wspominałem, trzeba było napisać jeszcze cel, dla którego nieruchomość rolna jest nabywana. No ja tam napisałem, że chcę się wyprowadzić z miasta na wieś, uprawiać owoce, warzywa i hodować kury wśród przyrody i natury. I jeszcze drugie pytanie. Przewidywany sposób wykorzystywania, czy tam wykorzystania nabywanej nieruchomości. No napisałem, że właśnie o tych warzywach, że chcę hodować owoce, no i z czasem hodowla kur, kaczek i innych zwierząt domowych. No i tutaj podpisałem się No i to był właśnie ten trzeci dokument, którego ostatnio nie podpisałem i nie wypełniłem. No ale teraz już jestem wolny, mogę jechać dalej, a z tego miejsca pozdrawiam panią, która mnie ugościła, dała mi obiad, bardzo dziękuję. Jestem najedzony, także mogę jechać dalej. A moim celem jest pierwsza ferrata, która jest po drodze do Szwajcarii. Jest ona w Czechach. Będę przejeżdżał przez Czechy, miasteczko Oybin i tam się kieruję. Także ruszam. Zatrzymałem się na przerwę, ale zobaczcie, gdzie jesteśmy. Na parkingu, na którym poszły nam turbiny i tutaj z przyczepą staliśmy. No i dzisiaj też ktoś ma awarię. Zobaczcie, tam laweta właśnie zabrała go i w tym samym miejscu staliśmy. Także mamy miłe wspomnienia z tym parkingiem. A ja idę na spacerek, przejść się trochę, bo już zrobiłem 160 km. Zatrzymałem się na chwilę w Zgorzelcu i poszedłem do apteki kupić sobie węgiel aktywny, bo właśnie słucham takiego wykładu o autofagii. To jest taki proces zjadania starych komórek przez własny organizm. Trafiłem na ten wykład, bo chcę sobie zrobić głodówkę. Chcę nie jeść przez kilka godzin, czy tam może kilkanaście, jak się uda. No i wysłuchałem takiego wykładu i pan mówił, że mamy pić bardzo dużo wody, ale i tak nas będzie głowa boleć. I żeby nie bolała głowa, to warto jeszcze właśnie ten węgiel aktywny jeść, bo on jakby te toksyny, które się tam wytwarzają i uwalniają w organizmie, to ten węgiel aktywny po prostu je jakoś tam scala i nie trawimy ich ponownie, tylko one są jakoś wydalane. Więc dużo wody, jak robicie głodówkę i właśnie ten węgiel aktywny. Ale to jeszcze sprawdźcie, bo ja na podstawie jednego wykładu to wszystko robię. A nie wiem, czy do końca dobrze to robię, więc ja sobie biorę taką tabletkę na własne ryzyko. No i rozpoczynam głodówkę. To są czarne tabletki, węgiel aktywny. O, nawet brudzi troszeczkę. Zobaczcie. To trzeba ssać, nie wiem, gryźć? Chyba gryźć. Ale to już poza kamerą, także jedziemy dalej. I proszę Państwa, wjeżdżam do Czech. Tutaj mamy granicę. Stoją panowie. A nie, to nie Czechy, tylko Niemcy. Deutschland. Coś mi się pomyliło. Dobra, jesteśmy w Niemczech. Gdzieś tutaj jest trójstyk, czyli stykają się Czechy, Niemcy i Polska. I właśnie w tym miejscu jestem. Także przepraszam za pomyłkę, jesteśmy w Niemczech. No ale się ładnie zrobiło, takie górki piękne. Za chwilę dojeżdżam, za 3 minuty będę na miejscu. No dobrze, dojechałem na miejsce, jednak to jest w Niemczech. Ja myślałem, że to jest w Czechach, a to jest w Niemczech. Także dotarłem. Tutaj jest parking, jak widzicie, nikogo nie ma, można zostawić samochód. I tutaj zaczyna się szlak po drugiej stronie. Także biorę tylko plecak, już wszystko sobie spakowałem, wodę zabrałem i ruszamy. Także zamykam i idziemy. No ale niestety kampery zabronione. Mój nie jest kamperem, więc chyba mogę stać. Przechodzimy i tutaj zaczyna się szlak.
Wow, ale to jest cudownie. Wszedłem na taką górę. Tam jest widok na piękny zamek. Może uda się tam pójść. Mijam takie ładne skały, jak z plasteliny. Okej, szedłem taką ścieżką i tutaj przy tych kamieniach trzeba iść tą ścieżką i na tą górę muszę wejść, na tą skałkę. Tutaj już są jacyś rowerzyści, zostawili rowerki. Także idziemy. Jest też znak na Alpiner Grat, tak się nazywa ta ferrata. Klettersteig Alpiner Grat. Będzie link w opisie. Ok, doszedłem do ferraty. Tutaj jest taka ławeczka, gdzie można się ubrać. Ja się właśnie ubrałem. Mam cały sprzęt założony. Przede mną jest około 5 ludzi, więc teraz zobaczycie ujęcie, jak oni się tam wspinają. Poczekam chwileczkę i potem będę wchodził. Ferrata zaczyna się takimi 4 klamrami. Także zapinamy się klamrami. I na razie są takie szpile. I będę teraz wchodził tutaj. Tak wam jeszcze powiem, że ferrata jest w kategorii C. No i jest naprawdę fajna. No ale z dziećmi małymi raczej tutaj nie polecam iść. Takie 14-latki to dadzą radę. A ja muszę czekać, bo tam przede mną jest korek. Okej, <laughs> wyprzedziłem tą grupkę. Okazało się, że oni czekali na mnie, a ja czekałem na nich. No i staliśmy tak z 5 minut. Ale teraz już idę pierwszy.
Und wichtig auch, Luca, ist immer gucken, dass beide richtig sicher hängen. Ja, der Haken, ne? Manchmal.
No ładnie jest, fajnie. I tam, stamtąd wyszedłem. Tutaj jest Vorsicht, ruchome. Także trzeba uważać, bo może się urwać. Ale widzicie, nakleili chociaż taśmę. Okej, zdobyłem pierwszą skałkę, na której można trochę odpocząć. Ale ja nie jestem zmęczony jeszcze, więc idę dalej. Teraz muszę wejść tutaj po tej pionowej ścianie do góry. Tak jest na dole, a zaraz zobaczycie z góry. No i jestem na górze, taki widoczek. I wychodzimy na fajne skałki. Ach. Także wdrapałem się. Teraz pójdę tutaj tą boczną ścianą wzdłuż i tam na punkt widokowy. No i przeszedłem ten fragment. Teraz powiem wam, że jest taka szczelina i trzeba się dostać na drugą stronę, co też nie powinno sprawić kłopotu, tylko trzeba się przepiąć. I idziemy. I to jest koniec ferraty. Zajęło tak może z pół godzinki. Widoki są piękne. Tutaj jest punkt widokowy, a wyjście jest tutaj.
I tutaj za tą wielką skałą, co wyszedłem, jest szlak. Tam pójdziemy na ten punkt widokowy, a w tamtą stronę do samochodu. Także bardzo miła feratka. Polecam każdemu do zrobienia w pół godzinki. A tak wygląda wejście na ten punkt widokowy. Taka piękna szczelina. Nazywa się to Monchskanzel-Taube. Idziemy. Okej, także można sobie pogratulować. Jest pięknie. Okej, ostatni rzut oka na to miejsce i wracamy. Jestem przy aucie, teraz muszę pomyśleć, co dalej. Muszę znaleźć jakąś fajną atrakcję albo kolejną ferratę, chociaż już jest chyba godzina 19. Dobra, pomyślę chwilę. Dobra, ale jedyne, o czym marzę, to umyć sobie twarz. Zobaczymy, czy się uda w moim zlewie. Wczoraj było ciemno, więc nie widzieliście, ale tak to wygląda. Myjemy buźkę. A, bo ja wyłączyłem. Żeby mi się przez noc nie włączyło. Okej. No, fajnie. No, powiem wam, że trochę się spociłem. Bardzo mało, ale trochę. W sumie nie na feracie, tylko schodząc z feraty, bo tutaj musiałem jeszcze pod górę wchodzić. Tą górkę, co widzicie, to musiałem obejść jakby całą. Dlatego się spociłem. Sposób na szarą wodę. Okej, minutę drogi stąd są skalne kielichy. Jedziemy zobaczyć. Okej, jak widzieliście, przejechałem parking, także tutaj sobie stanąłem. I trzeba tak 100 metrów dojść na dół, na ten przystanek autobusowy. Także tutaj jest przystanek autobusowy, a kielichy mamy tutaj. Zobaczcie, jakie one są ładne. Te raczej kielichów nie przypominają, ale ten przypomina kielich. Zobaczcie, jak pięknie stoi. No, miejsce jest bajeczne. Także kolejna miejscówka warta odwiedzenia. Jedziemy dalej. Ale jeszcze zobaczymy z tyłu, jak to wygląda. Z tyłu te skałki tak, a ten kielich tak. I zjechałem tak 1,5 kilometra na dół do miasteczka Oybin. To jest taka promenada, są piękne budynki, jakieś wodospady, jakieś strumyczki. Tu jest ładnie, taki wodospad wybija ze skały. A tą drogą chcę dojść do tego zamku, który widzieliśmy w oddali.
No ale powiem wam, że pusto, jakby nikt tutaj nie mieszkał. Nie wiem, co te niemieckie miasteczka takie puste. Po drodze na zamek mijamy ładny, żółty kościółek, taki wtopiony w skałę. Trasa do zamku biegnie tam, górą, nawet widać barierki, ale tu są takie ładne skały. A za nimi dochodzi się do takiego wąwozu. Zobaczcie, jak tam jest ładnie. Wow, ale to jest super. Naprawdę. Ciekawe, dokąd to prowadzi. Tam jest jakiś mostek u góry. Fajnie tak chodzić o 20, bo nie ma żadnych ludzi. Aha, i tutaj jest zakręt, czyli chyba dojdziemy do tej ścieżki, która prowadzi na zamek. Czyli są dwie drogi, albo tutaj tym wąwozem, albo tam górą. Tak, tu jest ta ścieżka i tu jest łatwiej, bo jakbyście mieli wózek z dzieckiem, to tędy dojedziecie. A tak to się nazywa Oybin. Tu jest taka budka chyba biletowa i jest napisane, że jest do 21. Więc powinno być, ale chyba jest zamknięte, bo widzę, że wrota są zatrzaśnięte. Sprawdźmy. No zamknięte niestety. Zamknięte. Dobrze, wróciłem z tego zamku. Powiem wam, że jest godzina 21:02. I co teraz? Co teraz muszę zrobić? No muszę znaleźć jakieś miejsce na nocleg. Już jest późno, nie chce mi się jechać. Także poszukam. Tam widziałem jakiś znak na parking dla kamperów. Tutaj w Oybin znalazłem taki parking, całkiem spory. Tam jest gdzieś dla kamperów, ale nie chciało mi się tam jechać, skoro tutaj mam taki fajny, puściutki parking. Także tutaj się prześpię. No jest niestety płatny, ale od 8 do 20, a jest 21, więc mam tutaj za darmo. Chociaż tam widzę w parku jacyś panowie się na mnie patrzą, więc nie wiem, czy tutaj sobie być, czy nie. Ale załóżmy, że na razie tak. Także co, zostaję tutaj i będę się szykował do spania. Wiecie co, miałem jeszcze popracować na komputerze, ale już jestem tak zmęczony. Nie wiem, może ta ferrata mnie tak wykończyła, albo to chodzenie tutaj, albo trasa, albo to pakowanie. Naprawdę, pakowałem się chyba z 2 albo 3 dni. Także ja tutaj sobie rozkładam śpiwór. Tak, to jest ten śpiwór do minus 20, który kupiłem na Nordkap. Lubię w nim spać, chociaż czasami jest mi za gorąco. Tak jak dzisiaj, to podejrzewam, że będzie mi za gorąco. Ale wziąłem go, bo nie chciałem brać jakiś kołder. Także rozkładam.
Dzisiaj nogi będę miał tutaj, bo jest z górki. No i idę spać, ale powiem wam jeszcze, że Kasia mi uprała kilka rzeczy i tutaj się suszyły. Muszę jeszcze rozwiesić trochę, są wilgotne. Także do jutra wyschną i będę miał świeże. Ale no tak jak mówię, muszę to wszystko porozkładać. A tu mam poduszeczkę, także idę spać i widzimy się jutro. Trzymajcie się, do jutra. Cześć.